Ty, ma, ty jesteś akustyczny? Że wchodzisz i wychodzisz? Nauczyłeś się drzwi używać i teraz się chwalisz, czy jak?
Dobra, weź jedź, bo on, on
No jasne.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja bym chciał miłego dnia panu życzyć.
Ja panu również.
Kolego, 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 kolego. Naprawdę? Ajajaj, czekaj, trzeba ci sprawdzić. Trzeba zobaczyć, trzeba zobaczyć, zobaczyć. Dobra, sprawdzam twój stan, co ja mogę zauważyć, kolego. Nie celuj do niego.
Chowałbym go.
I don't like where this is going.
On jest git, nie wyrzucaj go. On jest miły. On jest miły.
Na temat, tak? Jedna taka akcja i wiadomo co, wiadomo ko. A.
Poleciał. O nie!
O, no to nieźle.
Kogo mam łapać? Kogo mam łapać?
No to kolego, zostaniesz krzakiem. No patrz, jak wyglądasz pięknie. No coś zaraz na złomowisku ten. Miłego dnia ci życzę. Nie będę cię lutował, bo tak nieładnie. Miłego dnia. Ej, e, ej, pytanie, pytanie, szybkie pytanie, szybkie pytanie.
Ej, dobra, ej,
No zobaczymy twoją inteligencję. Ile człowiek ma chromosomów?
Nie wiem, trzynaście, czternaście.
Ale imprezę masz, chłopie, niezłą.
Dobra, jakieś dzieciaki.
Dzieciaki.
Mordę kastracie.
Kastracie? Co ty do mnie gadasz?
Tak.
Kastracie?
Jesteś kastratem, jesteś kastratem i tyle.
No słuchaj, to jest gangster, kilogramów czterdzieści i stoi przed, stoi, siedzi przed monitorem na fotelu Diablo.
Na hita jesteś, ja bym ci, to by się...
O, to ten drowy, no właśnie, drowy z Poznani.
Welcome to Brixton, I'm in the party with Barbies and drillers.
O, to nie było planowane. To tym bardziej.
Dawaj, dawaj, teraz się w niego w... No nie! O cholera, uciekaj.
Eee, rozwaliliście mi auto od Astera.
Chłopie, to moja fura jest, wiesz o tym?
Nie, to moja.
Podwinąłeś mi furę.
Legalnie ukradłem.
A, dobra, spoko, czaję.